Po raz kolejny witamy z Bolesławca, miasta, które na mapie Polski wyróżnia się tradycją ciągnącą się od stuleci, związaną nierozerwalnie z gliną, którą my, odbiorcy, znamy jako ceramikę. A ze mną gospodarz tego miejsca, tego miasta, prezydent Bolesławca Piotr Roman. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, pozwoli pan, że użyję kolokwializmu, ponieważ mamy Bolesławieckie Święto Ceramiki i jest na bogato.
No, kto bogatemu zabroni, tak? Rzeczywiście jest tak, że mamy bardzo dużo wystawców. Sprzedaż trwa od środy. Sprzedawcy mówią, że jeszcze nie było tak dużej frekwencji. Niektóre firmy już się obawiają, że w niedzielę może zabraknąć towaru.
No właśnie, chciałam o to zapytać, bo wiem to z rozmów z wystawcami, że już dowożą ciężarówkami po prostu ceramikę, która schodzi jak świeże bułeczki.
Tak, tu za nami nawet kolejne kartony rozpakowują. Natomiast jest bardzo dużo osób z zewnątrz, jest dużo osób cudzoziemców. Widzę bardzo dużo Japończyków, Koreańczyków. A wczoraj spotykałem osoby z wielu stanów w Stanach Zjednoczonych. Pani nawet z Kalifornii mówiła, żeby tam przyjechać do nich i trochę posprzedawać. A w firmach ceramicznych ogrody ceramiczne robią furorę, chociaż oficjalne otwarcia też będą, na przykład ogrody ceramiczne na Kościuszki otworzą się oficjalnie w sobotę. Firmy niektóre przeżywają w tym roku jubileusze, w tym najstarszy bolesławiecki zakład, czyli zakłady ceramiczne. Proszę pamiętać o tym, że w Bolesławcu i w okolicach jest ponad trzydziestu producentów ceramiki i tak na co dzień Państwo tej ceramiki nie kupicie, dlatego że tu przyjeżdżają dzisiaj też wielcy hurtownicy. Jeden z nich przed chwilą zaproponował wykup ceramiki za dwieście tysięcy złotych i naprawdę to nie są największe transakcje, które się odbywają jakby na zapleczu, bo ta sprzedaż detaliczna jest dla nas bardzo ważna, ale równie ważne jest to, że przyjeżdżają kontrahenci z różnych krajów. Akurat ten był ze Stanów Zjednoczonych.
Ceramika stała się takim produktem rozpoznawalnym tak naprawdę na całym świecie i jeżeli Państwo zamarzyliście, wymarzyliście sobie właśnie coś cudownego, zrobionego dziełem ludzkich rąk z ceramiki bolesławieckiej, przybywajcie, bo tak jak słowo się rzekło, ta, tej ceramiki tutaj ubywa.
No i jest świetna pogoda, do, bo nie jest za gorąco, tak? Zapewniamy gastronomię. Od dzisiaj też dużo atrakcji towarzyszących, wśród których chyba największe wydarzenia wieczorem, bo koncert Roksany Węgiel i e, Kwiatu Jabłoni. I tak codziennie wieczorem będą koncerty. Tym razem ze względów pandemicznych musieliśmy to umieścić w innym miejscu, ale to jest niedaleko, bo Bolesławiec to jest miasto takie trochę kieszonkowe, można wszędzie dojść w ciągu pół godziny.
Przybywajcie zatem do Bolesławca, przekonajcie się, mm, jak piękne potrafią być te wyroby. Zresztą pewnie już je znacie. Y, Na pewno nie oprzecie się urokowi, urodzie y, tych y, stempelków, y, tego, co stanowi o wyjątkowości ceramiki bolesławieckiej.